Jestem szczęśliwym wójtem, bo mieszkańcy nadal obdarzają mnie bardzo dużym zaufaniem.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces, Kierunek Przyszłość, Agnieszka Kurczewska, wójt gminy Piecki. Dzień dobry, pani wójt.
Witam serdecznie.
Czy te emocje w trakcie właśnie tych wyborów są porównywalne do tej pierwszej kadencji, kiedy pani objęła funkcję włodarza gminy Piecki? Jak to wyglądało w tym roku?
Są zupełnie inne. Czy ten rok, czy też kolejne, wcześniejsze lata, ponowne wybory są inne niż te pierwsze. Bo pierwsze wybory startujemy z czystą kartą. Natomiast kolejne wybory to już jest też rozliczenie działań. I po 13 latach, ponad 13 latach zmierzyłam się po raz czwarty i poddałam się weryfikacji i ocenie mieszkańców. Jestem szczęśliwym wójtem, bo mieszkańcy nadal obdarzają mnie bardzo dużym zaufaniem.
Pani wójt, czym trzeba było się zająć na początku właśnie tej kadencji? Jakie były te pierwsze decyzje po wyborach?
Czyli ciężko powiedzieć, jakie były pierwsze decyzje, bo kontynuacja tych zadań, które mieliśmy zaplanowane.
Raczej kontynuacja, prawda?
Nie było czegoś takiego, że przed wyborami zatrzymujemy pracę i po wyborach ruszamy na nowo. Do ostatniego dnia przed wyborami pracowaliśmy i ciężko nadal pracujemy, więc mówię o całym zespole, bo moja praca to praca też, może tak na sukces gminy składa się praca wielu osób, wielu jednostek samorządowych. Pracownicy urzędu wiedzą, jak ciężko pracujemy, więc nie było czegoś takiego, że przed wyborami zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby później po wyborach ruszyć z tak zwanego kopyta. Nie. Pracujemy ciągle na wysokim poziomie.
Zapytam w takim razie o tą dalszą perspektywę, najbliższe miesiące, co należy w gminie pani zdaniem poprawić, co zmienić, co ulepszyć, jak ten rok będzie wyglądał pod względem, powiedzmy, chociażby inwestycyjnym.
Nie można rozpatrywać potrzeby gminy w perspektywie miesiąca, 2 miesięcy, 3, pół roku czy roku. Mamy zaplanowane działania na kolejne 5 lat kadencji i dzisiaj możemy powiedzieć o najważniejszych rzeczach, takich, których w ciągu kilku miesięcy nie jesteśmy w stanie zrobić, bo to jest dla mnie w tej chwili bardzo poważnym problemem, bardzo. To jest oczyszczanie ścieków, z którą będziemy musieli się zmierzyć. No ale to są wielomilionowe wydatki, bo koszt przebudowy oczyszczalni ścieków szacujemy na kwotę około 30 milionów złotych.
Środki unijne na ten cel są ograniczone, więc naprawdę wielkim staraniem trzeba będzie się wykazać, żeby zgromadzić jakiekolwiek środki na wykonanie tej inwestycji. W tej chwili wykonujemy projekty na przebudowę między innymi szkoły w Pieckach. Będziemy robić nowe sanitariaty, wymienimy stolarkę drzwiową wewnętrzną, zewnętrzną. Też projektujemy ocieplenie w nawiadach. No, dużo, dużo, jest szereg zadań do wykonania. Najważniejsze rzeczy do wykonania to te przetargi, do których jesteśmy zobowiązani w ramach Polskiego Ładu. Polskiego Ładu i też pozyskanych środków unijnych. I także wszystkie plany, które mamy, determinuje czas, promesa, termin na złożenie, na wykonanie przetargów. No teraz taki najnowszy przetarg, który musimy zorganizować, to jest przebudowa drogi w miejscowości Brajdyny. Mamy też zadanie wynikające również z Polskiego Ładu na zabytki dla podmiotów prywatnych.
Pani wójt, jak się spotkamy za 5 lat, porozmawiamy, podsumujemy obecną kadencję. Jak pani myśli, co będzie można powiedzieć o gminie Piecki? Jaką gminę chciałaby pani oglądać za właśnie 5 lat?
Przez 13 lat staram się działać w tym kierunku, żeby gmina Piecki była gminem dobrym dla rodzin. Żeby w tej gminie zamieszkały rodziny. Dlatego też staramy się zadbać o rodzinę od maleńkiego dziecka do starszej osoby. W związku z tym nasze plany związane z budową czy klubu dziecięcego, przedszkola nowego, teraz remontujemy szkoły, infrastrukturę też sportową będziemy się starali poprawić, aż do momentu, kiedy będziemy tworzyli miejsca dla osób starszych, jeśli będą takie potrzeby, bo najlepszym rozwiązaniem jest to, jak osoby starsze są w domach z dziećmi swoimi, ale dochodzimy do takiego momentu, że dzieci wyjeżdżają do innych miejscowości, pracują poza granicami gminy i to w odległości takiej, która nie pozwala na codzienny pobyt w domu rodzinnym. I musimy zająć się starszymi mieszkańcami, więc moim takim marzeniem to jest stworzenie przestrzeni publicznej typu wioski dla osób starszych, żeby można było stworzyć nie wielki gmach, gdzie osoby starsze będą anonimowe, tylko żeby właśnie każdy miał to swoje mieszkanko. Będziemy też z Bankiem Żywności organizowali bardzo fajne inicjatywy. Podpisaliśmy umowę na długoletnią umowę na użyczenie budynku w miejscowości Dłużec. Tam będzie tworzone Centrum Edukacyjno-Kulturalno-Światowe.
Ale też podpisaliśmy porozumienie o współpracy w zakresie budowy jadłodajni w Pieckach. To też będzie fajne miejsce, gdzie rodziny będą mogły spożywać posiłki, gdzie osoby starsze, które w domu już nie gotują, będą mogły te posiłki kupić. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy zajmowali się też dowożeniem posiłków do domu. No i w związku z tym, że jest wiele potrzeb społecznych, na które staramy się znaleźć odpowiedź, pracujemy nad utworzeniem Centrum Usług Społecznych z gminą Ruciane-Nida. To jest w skali kraju pierwsze centrum międzygminne, bo Centrum Usług Społecznych zajmuje się wszystkim.
Czym ono się właśnie zajmie?
Wszystkim. To jest załatwienie spraw wszystkich mieszkańców w jednym okienku. Są osoby, ja nie wiedziałam, że są takie osoby, które na przykład mają osoby niepełnosprawne w domu i nie wiedzą, z jakich środków mogą skorzystać, żeby pomóc sobie i osobie, którą się opiekują. I takie Centrum Usług Społecznych
Tam znajdą wsparcie
znajdą wsparcie w zakresie rozwiązania różnych problemów. A centrum właśnie organizuje te usługi społeczne na miarę mieszkańców danej gminy. To nie jest tak, że z ich potrzeb, tak.
i ich potrzeb. Tak, dokładnie.
To nie jest tak, że wymyślamy sobie usługę, która nie będzie miała popytu w naszej gminie. Żeby usługę utworzyć, to trzeba zdiagnozować potrzeby. No i tak już częściowo zdiagnozowaliśmy potrzeby naszych mieszkańców. No i teraz będziemy ciężką drogę przechodzili.
Walka o finansowanie, prawda?
Finansowanie to może nie będzie wielkiej walki, bo są środki na to. Natomiast procedura prawna spięcia tych obu gmin, potrzeb obu gmin, podpisanie stosownego porozumienia o współpracy, to nastręcza dużo problemów. Mam nadzieję, że na koniec tej kadencji obie gminy, gmina Piecki, Ruciane-Nida, będą mogły cieszyć się tym, że odpowiadają na większość potrzeb społecznych. Czyli doprowadzimy do tego, żeby w naszych gminach chciało się żyć.
Trzymamy kciuki, pani wójt, za realizację tych marzeń i planów. Nasza formuła naszego programu jest dość krótka, dlatego tutaj stawiamy kropkę. Ta rozmowa do obejrzenia oczywiście na portalu www.kopernik.tv. Agnieszka Kurczewska, wójt gminy Piecki, była państwa i moim gościem. Pani wójt, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.